Kilka nowości, które pojawia się systematycznie we współpracujących z nami sklepach. Oprócz PB Products marka siostrzana Skills. Kilka nowości, 4 hangerki w 4 kolorach ze stali kwasowej, w kolorach białym, czerwonym, purpurowym i niebieskim. Również swingerki z wymiennymi głowicami. Swingerki LED podświetlane w 5 kolorach. Również to, co pojawia się na sklepach, to wagi zegarowe, mnóstwo innych drobiazgów, latarki czołowe, latarka trzykolorowa ze światłem białym, czerwonym, zielonym z etui i latarka, która reaguje również na ruch, też marki Skills. Bardzo dobre latarki w bardzo dobrych cenach, z dobrymi diodami, wodoodporne, z akumulatorami litowymi. Co do nowości absolutnych, których jeszcze nie pokazywałem, to wędki PB Products Classics, czyli wędka wykonana na tym samym blanku co wędka Royal Class. Natomiast wykończenie, i to jest ważne, wielu karpiarzy o to pytało, fantastyczny korek portugalski, to nie jest korkoguma, tylko korek. Bardzo gęsty korek, mało porów. To świadczy o jakości tego korka z wstawkami ze stali nierdzewnej, zarówno końcówka wędki, jak i pierścienie pomiędzy, jak i pierścienie kończące zarówno uchwyt, jak i samą rękojeść. Przelotki markowe Seaguide, lakierowanie, wykończenie ręczne, wędki w dwóch krzywych ugięcia 3 i 2,75 lb w długości 10 stóp. I druga wędka, na którą czeka wielu wędkarzy, absolutna nowość, nowy blank paraboliczny, wędka w dwóch krzywych ugięcia 2,75, 3 i 2,75 z uchwytem ALPS czarnym. Wędka czarna, matowa, niewiele tych ozdobników, ale jak już są, to z takimi smaczkami Z nierdzewki zarówno zakończenie, jak i zakończenie rękojeści. Górne, pianka japońska, shrink tube, przelotki seaweed, wędka paraboliczna do walki, dziesiąteczka uniwersalna pod ponton, pod łódki, do wywózki, jak również do połowienia z pomostu, coraz bardziej popularny format 10-stopowy. Ostatnia nowość, którą chciałbym omówić, która już jest od jakiegoś czasu, ale pojawia się w sklepach, to podbierak Skills. Ramiona 105 cm, siatka w kamuflażu, od razu w komplecie wyporny pływak i to co ciekawe, rękojeść łączona, z tym, że ta część tej pierwszej części też jest chropowata, matowa, żeby można było jej używać na pontonie na przykład, takiej oto krótszej. Kolejna nowość z wielu. Podbierak bardzo solidny, ramiona 1,1 cm przekroju węglowe. To pokrótce tyle o nowościach.